Dzień Zwycięstwa. Był taki czas, gdy dzieci zabawek nie miały i chleba, i żeby tata wrócił, wznosiły oczy do nieba. A niebo było szare od dymu nad domami, a z nieba samoloty rzucały w świat bombami. Lecz przyszedł czas łaskawy, do domu wrócił tata. Dziś nadszedł dzień zwycięstwa! Radosną pieśń zanucił. I wróg był pokonany przez sprzymierzone państwa. I nigdy więcej wojny! Wołały wszystkie miasta. Więc o tych, co walczyli za wolność, pamiętajmy. Odwiedźmy dziś ich groby, znicze pozapalajmy.